Serdecznie, z tej strony FootballManiak i dzisiaj już na wstępie mówię, że obraz tego filmiku może się różnić od moich poprzednich, ponieważ dzisiaj na próbę nagrywam telefonem, bo chcę zobaczyć ogólnie, jak to będzie wyglądało. No jeśli obraz byłby czasem lepszy, no to będę oczywiście nagrywał telefonem. A dzisiejszy odcinek, w dzisiejszym odcinku podsumuję sobie, co trafiłem w tych jedenastu saszetkach, ośmiu zwykłych i trzech Nordic World Cup dwa tysiące czternaście. No to może zaczniemy sobie od bazówek. Tak, ja sobie powkładałem w folię. Tak, od razu mówię, że tutaj mam trzy powtórki. O, to są powtórki, a tutaj już nie będzie żadnych, tak sobie tylko je odłożyłem. No i z bazówkami nie będziemy się jakoś bardzo rozdrabniać. Trafiłem y, tutaj, mam powkładane trzy bazówki z, Argen- z Argentyny, trzy z Hiszpanii, trzy z Niemiec, cztery z Anglii, trzy z Włoch, yy, trzy z Urugwaju. W ogóle to na tym telefonie chyba sła- słabo łapie ostrość, więc chyba będę nagrywał jednak kamerą. I tak, trzy z Portugalii, trzy z Wybrzeża Kości Słoniowej, trzy z Kolumbii, trzy z Holandii, yy, dwie z Hondurasu, dwie z, Ko- z Korei, dwie z Grecji. Tutaj już mamy pojedyncze bazówki. O, tutaj mam jedną z Brazylii, jedną z Francji, jedną z Belgii, jedną z Meksyku. E, tutaj kolejna taka. O, mamy jedną z Chile, jedną z Ameryki, jedną z Ghany i jedną z Nigerii. I jeszcze mamy jedną z Ekwadoru, jedną z Bośni, jedną ze Szwajcarii, jedną ze, z Chorwacji. I ostatnie trzy z, Al- z Algierii, z Kostaryki i z Iranu. Teraz jakie specjalne trafiliśmy, Wam pokażę. Trafiliśmy Agility Player Yaya Touré i Dario Srna, Star Playera Edena Hazarda, One to Watch Shinji Okazaki, Rafael Varane Defensive Rock, Gary Cahill Defensive Rock, Goalstopper Lloris, jeszcze jeden, Goalstopper Buffon i Goalstopper Casillas oraz Herb Chile. No i to by było na tyle. To była prezentacja kart, które mi się trafiły. Następne unboxingi, gdy te karty wyjdą w Polsce, czyli na początku marca prawdopodobnie. I od razu mówię, że te powtórki ewentualnie wymienię tylko na karty z tej edycji, nie wymieniam się za inne. No i pozdrawiam Was, cześć, FootballManiak.